Cześć wszystkim, z tej strony AstrieI i witam Was bardzo serdecznie ponownie w Far Cry 5, a dokładniej dzisiaj zaczynamy sobie ostatni dodatek, którym jest Zombie Atakują. I moi mili, dziękuję serdecznie każdemu, kto się zdecydował wesprzeć kanał, jesteście absolutnie super, a my bez dalszych wstępów sobie zaczniemy. Tak więc Zombie Atakują i tak, teraz nas przeniesie, ja już to włączałam, więc właśnie <laughs> już wiem, że tak się przeniesie, ale Jezu, kozacko to wygląda, właśnie mamy Zombie Atakują Dead Living Zombies. Tak więc dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Aha, teraz mi nie pokaże tej opcji, cholera jasna. Miałam napisane, że w świecie, w którym filmy zostały na 10. stronę wykorzystane i tak dalej, to dostaliśmy jakąś nową odsłonę tego przez Guya Marvela, gdzie Guy Marvel to był kolega z głównej fabuły Far Cry'a 5, którego można było spotkać, który faktycznie nagrywał jakieś filmy, więc cholera wie, może zobaczymy właśnie w tych filmach, które są przedstawione, jakieś sceny z tego, co żeśmy nagrywali powiedzmy z nim. Tak więc dobra, łany przerażenia to pierwsze. I dobra, mamy te łany przerażenia, graj solo, graj we współpracy, bicie rekordu, najlepszy wynik. Okej. Dobra, spróbujmy w takim razie graj solo. Jeśli to jest tylko gra na wynik, to się ten odcinek nie pojawi, więc <clears throat> zobaczymy jeszcze. Czy zobaczycie, czy też nie. Zombie mają coś tam, coś tam. A, okej. Wygląda interesująco.
Oh, hey, have I got a script for you? This thing is grade A pure gold. It's like Return of the Living Dead meets Bridges of Madison County, only better. Close your eyes and picture this. A top secret military aircraft carrying top secret cargo fucking explodes in midair after an engine malfunction. And the debris rains down over a secluded wheat farm in the middle of nowhere. What's this top secret cargo, you ask? Dead soldiers that have been reanimated into zombie super soldiers. The echoing explosion wakes up the missus, and she's like, "Oh, honey, what was that? You need to go outside." I'll check it out. But that's a bad idea because our super soldier zombies are ready for war. Ah, there's zombies in my fucking field! This farmer is now the last line of defense to prevent a global, global, global zombie, zombie, zombie outbreak, outbreak, outbreak.
<laughs>
Run! I'll take care of this shit!
Wiecie co, trochę mi to przypomina, muszę przyznać, powiedzmy tą fabułę, znaczy fabułę, początek fabuły do Destroy All Humans, ale właśnie troszeczkę inaczej wtedy było.
It's the middle of middle America. Zombies on the doorstep. Our farmer's got like mysterious containers to shoot up. Let's call them mutation stations.
Stacja mutacji, mówicie. Zniszcz stację mutacyjna. No dobra, mamy kij baseballowy, mamy apteczkę.
It's a foggy night, and Make it a clear night.
A? Okej, czysta nocna.
The lens flares will look much better.
Yeah, I love it.
Okej.
Your cinematic signature is gonna be all over this.
Dlaczego mam tylko strzelbę na Boga? Ja nie chcę mieć tylko strzelby. A nie, czekajcie, mam pistolet, okej. W takim razie poproszę pistolet. Pistolero! Okej. Szkoda, że ten pistolero nie jest wyciszony. Aha, w ten sposób to działa.
And these mutation stations would have glass capsules filled with zombie-making goo. I can just imagine our hero busting open that glass with some bullets. Ah! It's so fucking badass.
Dobra. O, o! Okej, chyba się bardziej przyda ta strzelba jednak. Muszę przyznać. Dlaczego to jest dwururka przeklęta, co? Dobra. Amunicja. Amunicja do strzelby. Ale dlaczego dwururka? No autentycznie. Dobra, zniszczyć to. Zanim się spierniczy. Dobra, nie. Potrzebuję czegoś bardziej szczegółowego. No. Jezus Maria, wytrzymałe cholerstwo. Wolę się do tego nie zbliżać w gruncie rzeczy, szczerze przyznam. Hejka. <laughs> Hejka. Dobra. Jezus Maria, ciężko jest trafiać bez kitu. Jezus Maria, dlaczego jest tak ciężko ci strzelić w łeb? Stary. Okej, jedno padło. Alleluja. A ja w dalszym ciągu nie mam żadnej innej broni, no do jasnej cholery. No dobra, czekajcie, bo ja nie... Tutaj coś może być? Jest! Kałasznikow! Bardzo dobrze. Aha, więcej amunicji nie wezmę. Nie, pasuje mi to. Czy ja mam może? Nie mam żadnej niczego do rzucenia.
Our hero gets to the shed and has to deal with more zombies.
We need a set piece here. It's not a shed, it's where they store gas.
Yeah, that is the kind of mainstreamness that this idea needs.
Dobra, padli byli. Dobra, nice. Okej, coś tutaj walnęło faktycznie, zarąbiście.
Dobra. Trójka. Mogę dzięki temu właśnie szybko rozwalić te TT. To jest jak najbardziej spoko. Przerwałam to? Tak, przerwałam to, okej. Hurra. Okej, w takim razie zobaczmy. Mamy apteczki, mój bien. Mamy traktor. Czy ja mogę... <laughs> Będzie wesoło. Dobra, nie chcę przez beczkę przejeżdżać, chociaż chyba muszę. Nie chcę beczki aktywować przez przypadek, wysadzić jej, w sensie. Jedziemy z tym koksem. <laughs> Dobra, tutaj mogę przejechać. Użyj trzymanego przedmiotu do rzucania. Jakiego przedmiotu do rzucania do jasnej cholery?
Our hero's at the flaming wreckage. <gasps> What's that? It's a zombie with its skull opened, brain exposed, and it's leaking toxic goo.
Was? O kurna, raz jakie
That's gross.
<laughs> You want me to explain what happens when our hero headshots him?
toxic goo.
Nah, I'm good.
Hej, myślałam, że bardziej się przyda mi. Myślę, że się przyda po prostu ten... Aha, to są te zombie, tak? Myślałam, że się mi przyda ten traktor, ale chyba jednak nie, po prostu nim ucieknę, że hej, daleko. Okej. Wychodzimy z niego. Dobra. Nieźle. Czy wy możecie paść z łaski swojej? Dobra. Nie ma to jak autozapłon. Pięknie. Dobra, i biegną nam takie tutaj, kurde, normalnie żywe zapalniki. Ale powinny się same wypalić, że tak to ujmę. Dokładnie, wypaliły się same. Bierzemy my ile tylko możemy amunicji. A, zostawcie mnie. Dobra. Pięknie. Ominąć ich trzeba. I... O Jezu. Okej. Nie wyszło jeszcze. Jeszcze się, kurde, spełnią. Chamy, dziady, prostaki. Od której strony jeszcze są... Jasny gwint. Jeszcze są TTT z jakimś płynem dziadostwa. Od tej oczywiście, że od tej... Spadaj! Ała. <laughs> Ała. Mam apteczkę, mam. Okej. Nice. O Jezus. Okej. Jezus Maria.
Dobra. Nie najgorzej. Też nie najgorzej. I lecimy rozwalić to w miarę moich możliwości już do końca. Yeah, baby, mamy to. Okej, nice. To lecimy dalej. Czy są tutaj gdzieś jakieś miejsca z nowymi brońmi? Do jasnej cholery. Mamy tutaj apteczkę, zarąbiście. Mamy tutaj traktor, ale ja się muszę podrapać oczywiście, więc chwilowa przerwa. Na szczęście się nie spełnią, jeśli ja nie podejdę do nich. To jest plus.
And then our hero finds a super shotgun. I think of the boomstick from Army of Darkness, but like with more boom.
Uuu. Nice. Jestem za. Jestem bardzo za. Ile ja mam w magazynku? Okej, jestem w niebie trochę.
In the woods, the mysterious goo is making dead dogs come back to life.
No, audiences will not like the idea of dead dogs.
Did I say dead dogs? I mean like zombie wolves.
No cudownie. Niby taka super strzelba, ale padają na dwa strzały, a nie na jeden. Noż do jasnej cholery. Dobra, chyba się wolę tam nie zbliżać, szczerze przyznam. Kurna raz, ale niecelnie z tym kałasznikowem. Ajś. A, bo ja mam dwie strzelby w tym momencie, okej. Dobra. Autentycznie, niby super strzelba, ale no jak powiedziałam, potrzebuję kilku strzałów, a nie jednego. Dobra. Jakby wam to powiedzieć, bardziej mnie interesuje zniszczenie tego dziadostwa. Ała. Okej. Czyli wszystkie giną, jeśli ja to zniszczę. Dobrze wiedzieć w gruncie rzeczy. Znaczy tak się przynajmniej zapowiada. Okej, poczekajmy sobie chwilę, niech mi się zdrowie odładuje może. Tam widzę, że może być jakaś broń chyba na górze. Specjalna, więc spróbujemy sobie właśnie wejść.
There's a water tower. Our hero could get to the high ground. What's there? Nothing. It'll symbolize like climbing social ladders and the hollowness of the American dream.
Aha. <laughs> Okej, może i tak.
We're talking about a blockbuster, not some artistic little indie. We need serious firepower up there.
Skarbeńku, chodź do mnie. Dobra. Wobec tego lecimy. Chciałam w sumie dla samego skrótu sobie polecieć tam, no właśnie w tym kierunku, że tak powiem, ale że mi dali za to nagrodę, super. <laughs> Dobra, lecimy dalej w takim razie.
You get a zombie! You get a zombie! You get a zombie! Everybody gets zombies!
O Jezu, za blisko. Aha, to dynie są. Myślałam, że wybuchowe beczki autentycznie. Dobra.
Oj, dwururka. <laughs> Hej. Hej. Ta. Dobra, wszystkie padły były. A ty to tu padnij z łaski swojej. Oj, oj, oj. Ugaś ten ogień. Dobra, idolo. Dziękuję. Padniesz? Padł.
I mean, it's not extraterrestrials.
Jej!
Yeah, so I know you did similar stuff in that TV show, but imagine it was done better.
I won awards for that show.
And you lost a bunch.
You know what? I'm gonna pass. Your idea was pretty basic. I'm the one responsible for the pizzazz.
Aha.
Come on!
Czyli się nie udało niechcący. Dobra, bicie rekordu odblokowane w tej prezentacji. Super. Dobra, wobec tego, no to dalej idziemy. W takim razie, skoro mamy jeszcze parę map. Myślę, że przejdziemy ja wszystkie w takim razie. Mosty pożogi, lecimy z tym koksem w takim razie. Graj solo, lecimy, od co? Najlepszy wynik, chrzani mnie wynik trochę, szczerze przyznam. Znaczy ja mam w tym momencie, nie mam internetu na chwilę obecną, więc możliwe, że mi nawet nie nalicza. Ale co tam, szczegóły. <laughs> Jaki creep!
First off, huge fan of your award-winning character-driven war movies.
Thanks.
Yeah, hey, how about making one that's so intense it'll give the audience PTSD? Get ready for the best elevator pitch ever given in an elevator.
<laughs>
Picture this. An elite spec ops team.
Najlepsza.
They're fucking lighting up the undead on a dilapidated bridge.
Najlepsza prezentacja w windzie.
They're isolated, surrounded by water, but they give no fucks because they're the best. Yeah, we fucking rock! Eat shit, zombie scum! Killing zombies? Yeah, they can do that all day. With the right support, of course. But sometimes support fucks up supporting. Oops.
You guys dropped us on the wrong side! I'll send my guys ahead! We're gonna need ammo!
What happens when the bullets run dry and mission annihilation turns into mission survivalization?
Only way we're gonna live is by surviving!
A war where the enemy's already dead. It's half interesting.
No dobra, w takim razie, czyli akcja się dzieje na moście. Dobrze wiedzieć.
Our hero has to get to the ammo drop.
Or else they die and become the enemy. Okay, yeah, I'm seeing this.
Dobra, strzelba, pistolet maszynowy i pistolet zwykły. Bierzemy pistolet maszynowy, bo jednak w wyniku takim, że coś mi na łeb, kurde, wyskakuje, to to chyba by było lepsze.
Imagine the 405 and the 101 fucked each other. This bridge would be the offspring.
So it's moving backwards.
Jej. Dobra, o Jezus Maria. To chyba muszę przeskoczyć, ale jak ja to mam? Jak ja to mam przejść? Chyba muszę jakoś właśnie znaleźć obejście jakieś, nie? Czy nie? Okej, trochę nie wiem, jak mam się poruszać w tym kierunku. Czekajcie, lecimy o w ten sposób teraz po samochodzie.
So our hero goes by the corpse of a squad mate.
Mhm.
Next to him is a sweet-ass weapon.
O.
You're focusing on the weapon and not the fallen comrade?
Oh, our hero knew this guy would be the first to go.
Mhm. Oczywiście ja będę ostatnia, jak żeby inaczej. Przepraszam bardzo, czy ja mogę przez to przebiec, czy... Okej. Ała. Okej, nie, lepiej nie, cofam się. Jak ja tam mam przejść na Boga Twaroga? Nie wiem. Bez bicia szczerze przyznam, że nie wiem. W sensie, co powinnam tutaj przeskoczyć? Nie. Głupota. Jak ja tam powinnam przejść dalej? A tutaj jest przejście. Okej. W sumie jakoś mnie nie dziwi to, że ja to przeoczyłam. Okej. To jest to, co podniosłam, tak? Chyba. Dawałoby mi się. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Siemano. Ktoś jeszcze? Definitywnie. Czy ja mam właśnie strzelbę jakowoś? No mam, no mam. Okej, to lecimy ze strzelbą w takim razie póki co. Okej. Hejka. Dobra.
Okay, so the hero's at the source of the zombie outbreak.
No humans around, right? No dialogue, just a zombie massacre.
Just a zombie massacre? <laughs> There's these mutation stations and goo and mayhem.
Aha. Dobra. Czyli znowu ten sam motyw, tak? O no jasny gwint. Więcej niż jedna. Sio ode mnie. Jej. Dobra. Wolę jednak, wiecie, z bezpiecznej odległości. Co to jest w ogóle? Aha, że jakby nie załadowane, tak?
Rozwalone? Nie mam zielonego pojęcia. To nie jest rozwalone definitywnie. Jeszcze. Hejka. Dobra, to rozwaliłam, zdaje się. A! Za blisko. Za blisko, drogie państwo. Nie życzę sobie przestrzeni osobista do jasnej cholery. Dobra, to się dezaktywowało. Jeszcze tutaj. Ju? Nie wiem, czy ju. Ta, ju. Okej. I teraz mogę przejść. Mój bien.
So, a gas truck leaked gas, and now it's a road of fire, baby!
But what does this mean to the hero?
The fire represents their anger issues. Instead of dealing with it, they're avoiding it?
Okay.
Co? W sensie jakby dobra, ale trochę bez sensu. Jezu, czy ty możesz tu wejść? Dziękuję. Dobra. Mamy to.
Okay, so then there's a flipped train.
O.
<gasps> Wait a minute! It's a fucking flipped gas tanker! <laughs> The explosion will make people shit themselves!
Dobra, cyk.
<laughs>
Is there a way to show something about the main character?
Wesoło.
We are! They know how to explode things.
W sensie też opcja, nie? Ale <laughs> faktycznie fabuły w tym zero. Ale do scen akcji, muszę przyznać, nadaje się, myślę, pisania. W sensie ja nie wiem, czy mam... Dobra, wiecie co? Idę dalej przed siebie. Okej. Lećmy dalej wobec tego.
The hero's gotta find a way down. If you were to put the story beats on a graph, this would be the low point in the movie and <laughs> the bridge.
<sighs> In my career.
You say something?
Nope.
Now, the hero finds themselves with literally nowhere to go. Literally.
Maybe we can hear the hero's inner monologue. There's despair, loss.
Or they can just use a cool grappling hook!
No, dokładnie. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Marnie to widzę.
And our hero sees a giant cage. What was in it?
Maybe the cage can remind the hero of their time as a prisoner of war.
Sure. And the zombies here represent, I don't know, the people they saw die.
Interesting.
Tak, w sensie, jak mówię, dużo akcji, ale zero fabuły, nie? W tych filmach i jego.
Jej. Zapalone łby. Zapaleńcy zasrani. Coś jeszcze? Biegnie na mnie? No, definitywnie. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Póki co przynajmniej. Czy tutaj, przepraszam bardzo, są kolejne te dziadostwa, przy których się spełnią te przeklęte zombie? Zakładam, że tak. No, powiedzmy. Okej. Padł był typ. Nice. Gdzie mam? Aha, wyżej mam się przedostać. Okej, ale w tym celu to chyba muszę pójść tędy jakoś, wydaje mi się. Okej, tutaj wolę mieć strzelbę. W razie czego pozwoli mi właśnie szybko się przestrzelić.
Okay, so the hero has to cut through a homeless hideout inside the bridge. Zombies are there having a freaking zombie feast.
What are you trying to say here about the homeless issue?
<laughs>
That homelessness is bad.
Really going out on a limb with that, huh?
But look, homelessness is a real important issue for me. I want everyone in the world to have a home and a shelf filled with Blu-rays of all the movies I make.
Oczywiście, że tak, priorytety. Dobra. Na wszelki wypadek właśnie biorę ze sobą cały czas strzelbę, jakby miał nagle na mnie wyskoczyć dosłownie metr ode mnie jakiś zombie. Jednak wtedy lepsza jest strzelba, powiedzmy sobie szczerze. Apteczki! Nice! Biorę. Nie mogę. Mam max. Cholera jasna. Dobra, to lecimy dalej. Aha, tędy muszę iść, okej, to się wspinamy w takim razie.
And then the main character gets to the ammo drop, and there's da-da-da-da!
I mnie swędzi nos.
A new gun! One more character? How about a fucking zombie Sasquatch character? Boom!
O, o!
Plot twist! In your bite your face, zombie!
Cześć! A, zostaw mnie! Zostaw mnie, mówię! To Yeti jest normalnie, chyba. Tak mi się wydaje. Ajajaj! Ajajaj! Ho, ho, ho! <laughs> Ajaj, zostaw mnie, zostaw mnie do jasnej cholery! Spadaj! Do widzenia, żegnam, papa!
So, the Sasquatch is fucking toast!
O. Okej.
<laughs> That's cool, right?
It ends on a duel with a monster.
No, our hero sees a way out.
Okay. Okej. To było interesujące. Lećmy dalej, jak mnie mam. Mam nadzieję, że teraz mi nie dadzą 5, kurde, bez jakiejś... O, stacjonarnej.
What's that? More zombies! All right!
No właśnie. O, hej. Jezus Maria, więcej was mateńka nie miała?
To ode mnie? Chamy jedna? O, o. A, okej. Sio, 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 sio. A. Potrzebny odwrót taktyczny.
Explosion here, explosion there!
Mówisz? Cześć. Pasuje mi w sumie, że się tutaj znaleźliście. Wiecie? Nie tym. Bo to oznacza, że właśnie nie ma dla mnie żadnego na dole. Nie idzie żaden na mnie. Na dole. To jest wygodne. Na spokojnie. Troszeczkę się wycwaniłam, muszę przyznać, akurat pod tym względem. Ty, halo, chodź tutaj, żebym cię widziała. Zakończ ten cyrk z mostem. Aha, nie no, zarąbiście. Okej. O, o. Słyszycie, chamie? Okej, też opcja? Jeszcze was więcej tutaj. Jesus. Jezu. Czy możecie sobie dać siana z łaski swojej? By mnie to bardzo ucieszyło, gdybyście sobie dali siana. Jezus Maria, ile was tutaj. Dosłownie cyrk z mostem. Czy jeszcze kogoś słyszę? To tam się szlaja, więc zapraszam do mnie, do imprezki. Okej. Póki co, chwila spokoju.
So, the hero sees a checkpoint.
Aha.
It's the end.
Mam nadzieję.
Or is it?
Ja tam mam nadzieję, że jednak koniec.
What does our hero find at the end? Another soldier who sees our hero as just another zombie. Bam! Headshot! Roll credits.
Uroczo.
I'm gonna pass. Seems heavy on the action and light on character development.
Speaking of development, huh?
No właśnie.
How about a development deal?
How about you leave now and I won't press charges?
<laughs> No wesoło. No dobra, w takim razie nowy pomysł dostępny, miłość aż po śmierć. No dobra, to dalej. Tak swoją drogą, czy pisze mi tutaj gdzieś, ile ja dostałam za to właśnie w wyniku? Nie. A, możliwe, że to dlatego, że właśnie bicie rekordu by mi dało troszeczkę więcej, w sensie troszeczkę więcej po prostu, by mi dało punkty. Dobra, moi mili, to ja myślę, że póki co sobie akurat zakończymy. I dalsze pomysły będziemy przechodzić następnym razem. Moi mili, dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek ten wam się spodobał i że będziecie też oglądali odcinki następne. Zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie też komentarz, a jeżeli nie macie pomysłu na treść, to zaproponuję wam dzisiaj pomysły reżysera. Będzie mi niezmiernie miło. Ponadto, jeśli chcecie wesprzeć kanał, linka macie w opisie oraz na stronie głównej kanału. Do usłyszenia, mam nadzieję, następnym razem. Cześć!